Będziemy dzisiaj walczyć z Metabo W E dziewięć z regulacją obrotów, ten taki fajniejszy model. Zobaczymy, co tutaj kurczę się stało. Z opinii użytkownika dostałem informację, że skończyły się szczotki. Ale zobaczymy. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków skończenia się szczotek wiecie co jest. Ale może tak być, zobaczymy. No, tu jest kator. Zobaczymy. Pierw pokrywę szczotek rozkręcimy. Fajne to Metabo. Regulacja obrotu mają elektronikę, są w miarę takie trwałe. Zobaczymy. No, szczotki to tu są panie całe. Ale wirnik nie wygląda na uszkodzony. Może się po prostu gdzieś zacięły, bo mam nadzieję, że elektronika nie padła. Przewód tu kurczę, no, no ktoś wymieniał przewód, tak polutował. Zobaczymy. Załączymy ją. Nie ma tutaj żadnej reakcji. Ktoś tu kombinował. O, z łącznikiem też pewnie nie reagował włącznik. No, zareagowało mi, co jest. Teraz wam pokażę, bo ostatnio miałem komentarz pod filmikiem, że yy, wystarczy przetrzeć pumeksem, regeneracja komutatora pod, pod względem toczenia, wyważania nic nie daje. Zobaczcie tutaj. Aha, już wiem, czemu to ktoś tak kombinował. Dobra, będziemy... No i słychać łożysko od razu. Kurczę, no jest taki nieprzyjemny pogłos suchy nożyczek. Wiecie panowie, że raz tak zrobiłem <laughs> przy załączonym do gniazdka yy, przewodzie zasilającym bezpieczniki, tylko ba pach i upalonych tro-, upalonego trochę yy, op-, op-, upalonych trochę tych obcinaczek. <laughs> Ale zrobimy to ładnie. No włącznik kurczę z... no działa, no uwalony, ale działa. Więc może nie będziemy go ruszać tak aż ten. Ale prze-, żeby tu zmienić przewody, przewód zasilający trzeba tu rozebrać. Zobaczcie.
No, mało mi się trochę. Musimy wziąć coś takiego bardzo ostrego. I zobaczcie. Mamy jeden przewód, załóżmy się ten przewód. Oj kurde. Tutaj wyłaź ty. Takie też, też może być, no bo przeważnie na odgięce się uwala przewód. Ale zrobimy tak. Pierw tu są takie blaszki. Patrzcie. Mamy blaszkę? O, nie mamy blaszki. Patrz, tak? O, i jest nasz. Tu tak samo, chociaż tu chyba ktoś kombinował. Wylazło. Tu są takie blaszki po prostu zabezpieczają. No, no po prostu wciska się tu przewód. I może, można później troszkę podgiąć w tą stronę, żeby następny przewód wszedł fajnie. No kurczę, zabezpieczenie tu damy. Nie będziemy tutaj. W sumie panowie, nie. Ściągamy wszystko. Bo i tak będziemy musieli ją, myślę, umyć, żeby to fajnie wyglądało. Elektronika na szczęście jest ok. No ten włącznik zostawimy, chociaż jest tutaj uwalony, ale to... Ale działa, no ktoś wykombinował, ktoś podłożył, działa. Byle działał. Kurde, ciągle mi giną torksy. Światło mam normalnie z tymi torksami. Kręcamy. Jak będzie... Odkręcamy. Ładnie. Mamy to. Ciach. Zobaczymy, co to jest. Smar zużyty. Smar zużyty. No jest zużyty. Łożysko. Kołnierz ok. Kiedyś jak będę miał uszkodzony kołnierz, to pokażę <laughs> wam, jak tu bez uszkodzenia zmienić łożysko. Bo kołnierze są drogie, chyba z dziewięćdziesiąt złotych, czy ileś kosztują, <laughs> kurczę, czy ileś. A można tu z głową zrobić tak, że się to łożysko zmienić da. Ale tak będę miał uszkodzone, bo teraz nie będę kombinował, jak nie jest. Rozkręcamy dalej. Zobaczymy, co tu jest.
Hmm. Nie, no wirniczek jest ok, ale łożysko wymiana. Wymiana. No i to jest taka naj, naj, nie wiem, o kurde, stojan trochę tutaj popękany, ale zobaczymy ten stojan, chociaż nie wygląda jakoś tak kurde dobrze. Tutaj wadą jest taką w tych obudowach, że one się później luźne robią i stojan lata. Tu już taki nawet widać troszkę zaczęło przycierać. Trzeba je niestety później... No kurde, w jednych są po prostu takie zabezpieczenia wkrętami, że to nie wyjdzie, a w nich... A tutaj nie ma. Nie podoba mi się ten stojan, więc będziemy musieli go zweryfikować. Czy będzie trzeba go wymienić, żeby nie uszkodził wirnika. Amortyzator łożyska tutaj od razu automatycznie będziemy wymieniać. Kurczę. No może... Cholera, no nie podoba mi się troszkę, jakby był... Hmm, zobaczymy. Pokażę wam mniej więcej tutaj zmierzyć, chociaż no stojana nie da się tak do końca dobrze zmierzyć, kurczę, bo zawsze weryfikuję napięcie i dlatego pierwszym taką najszybszym sposobem jest zmierzenie oporności każdej cewki. Muszą być takie same. Tutaj jest, tutaj jest, jeszcze nic nie ma. Zaraz. Idziemy na auto. Łapiemy początek, czy tam początek i koniec cewki. I tutaj mamy dwa, dwa siedem i tu muszą być tak same plus pięć minut. Chyba pięć procent może być różnicy, ale to przeważnie jest przy przezwojonych przez kogoś, bo fabryczne raczej się nie zdarzają, żeby było to. No niby tu jest dobre oporności do masy też nie ma i tu też nie ma. Kurczę. Takim jeszcze drugim sposobem jest mierzenie prądowo. Puszczamy po prostu jakieś malutkie napięcie, nie wiem, z dwanaście woltów przez ten i mierzymy po prostu prąd przepływający przez cewkę. Kurczę, ale powiem, że miałem taką sytuację, że wszystko pięknie wychodziło. I to, i tamto. A, się, a i tak przy napięciu weryfikowało to napięcie i szlag trafiał. Kurczę. Nie wiem, co z tym stojanem mam teraz zrobić. Jest troszkę przepalony. Ja go jeszcze wyczyszczę, umyję. O, tutaj jak luźno wychodzi, wkleimy to łożysko, bo tutaj tak nie może tak wychodzić. Tryby, tryby ok. To jest do umycia, to do umycia. Stojan do weryfikacji, tu jest klucz dziewięć. Odkręcamy.
Nie zapomnijcie o tych przeciwpyłowych blaszkach. Ha! Nie wiem, czy mogę wam to powiedzieć. Widzicie? Widzicie ten znak przegrzania? Ja już mówię wam dlaczego. Dlatego, że jak ktoś zmienia łożysko i później zakłada tryb i przykręca, trzeba wziąć tutaj nożyk i troszkę ją odgiąć. Co to za drut tutaj w ogóle? Taki drut jest, widzicie? O cholera, tego to jeszcze nie widziałem, może jakiś wtopi, wtopił się, ale skąd? O cholerka. O cholera, nie chce mi to wyjść. Dobra, zaraz go pozbędziemy się go. Ale tak jak mówię, musimy, musimy tutaj podjąć, bo widzicie, później łoży-, dostaje temperatury dużej, łożysko może szlak trafić, bo tu jest przepalone. Ktoś nie podgiął tej pod-, blaszki, a to jest podstawowa rzecz tutaj. Podgiąć to wszystko. To będzie do wymiany, tu nie ma tego, to będzie do przetoczenia łożysko. Łożysko, dwie opcje. Jeśli nie chcemy, ja i tak będę go wyważał. Jeśli nie chcemy tutaj stracić takiego czegoś, jak żeby no później nie był do wyważenia wirnik, to żeby tu najlepiej nie ruszać wentylatora. Więc w takim, w takim układzie ściągamy tą coś, tą blaszkę przeciw ten i po prostu rozwalamy to łożysko na imadle i ściągamy zabieżnie. A jeśli ja będę wyważał, to po prostu ściągnę to z wentylatorem. Pchamy z wentylatorem po prostu. Lewo ok, prawo do zjechania.
Hm, myślę, że to lepiej niż fabrycznie i będzie super. Nic, wirnik mamy wyważony. Ładnie przetoczony, wyrównany. Będziemy montować. Pierwsze co, zamontujemy łożyska. Zamontujemy łożyska. Pierwsze łożysko zamontowane. Tutaj blaszka jest taka yy, z tej strony. Później wchodzi łożysko. Wbijamy łożysko. Zakładamy tą blaszkę. Tryb i nakrętkę. Zakręcamy i tak jak mówiłem, pamiętajcie, o, to ciężko, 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 no czuć opór, nie powinno być tak. Wkładamy jakiś nożyk po prostu, lekko ją podginamy i już wszystko jest luksus. Nowy amortyzator łożyska. Tutaj też ładnie wszystko umy-, umyliśmy. Wyczyścimy trochę i damy troszkę kleju. I dajemy to tak. Tutaj wszystko ładnie umyte. Stojan zostawiamy. Cena nowego jest ogromna. Złożymy to. Sprawdzimy prąd, jaki pobiera. Jeśli będzie za duży prąd, będziemy musieli po prostu kombinować coś ze stojanem. Żeby wszystkie pomiary mi przeszedł. Ale napięcie zweryfikuję. Po prostu jeszcze na amperomierzu sprawdzimy prąd pobierany przez urządzenie. Zawiniemy stojan. Troszkę to zabezpieczy przed po prostu. No, żeby w obudowie siedział dobrze, no to tak powiem. Mamy tak, mamy tak. Dobra. I zamontujemy go. Ustalimy tutaj przewody. Od szczotek. O, przed ciężko, więc będzie ok. Więc będzie ok. Mamy to, mamy to, mamy to. Ok. Montujemy osłonę przeciwpyłową i montujemy wirnik. To, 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 to ładnie, ładnie, wszystko ładnie siedzi. Dobra. Siedzi mi to. Zamontujemy. Zobaczymy, czy amortyzator. Dobra, siedzi. Tutaj jedno.
Druga. Trzecia. Kurwa, ja nie wiem, czemu na tych filmikach ja tak wzdycham dziwnie. Czwarta. Mamy to. O, kręci się ok. Ale na szczęście musimy przywalić młotkiem. Tak na szczęście, żeby dobrze chodziła. Jest ok. Mamy to zrobione już to. Szczotki wymieniamy. Już za dużo ich nie ma. Mamy tu szczotki oryginalne. Tu też ładnie wszystko wyczyszczone widzę. Jejka, to ładnie szczotko, bo to właśnie tu wadą fabryczną taką tych, tutaj, znaczy wadą, met-, to Metabo właśnie mają taki problem z odpylaniem tego syfu i często te szczotki się blokują, jak tam dostaje jakiegoś nieprzyjemnego syfu. Mamy szczotkę zamontowaną nową. Pięknie. Jedziemy z drugą szczotką. Siedzi, siedzi panowie, siedzi. Tutaj zamontujemy jeszcze ten, ten syf tutaj. O, syf tutaj nie leciał. Mamy to. Wszystko ładnie tu nam chodzi. Musimy tutaj zrobić porządek z tą regulacją, żeby to się tutaj dobrze trzymało, więc jakoś to wkleimy po prostu. Jeszcze to musimy zamontować jeszcze raz. No więc tutaj mamy to, mamy to. Zamontujemy ten dystans. Troszkę smaru do łożyska tutaj włożymy. Będzie dobrze, będzie klient zadowolony. Przekładnie nasmarujemy tutaj smarem. Ładnie. Tu też damy smaru. To, to, to jest. O! Te Metabo mają fajne sprzęgła, ponieważ przy złapaniu tarczy przez materiał ślizga się po prostu na sprzęgle. Fajna alternatywa. Czasem się one wycierają po czasie, ale dla bezpieczeństwa jest ok. Tu mamy, tu mamy, tu mamy, tu mamy. O, zobaczcie. Leciutko fajnie chodzi. Założymy tu sprężyny na nowe szczotki. Tutaj tak samo. Podłączymy to. O kurczę, to będziemy musieli wziąć troszkę niżej.
Damy to, o tutaj. Damy tutaj, tu siedzi, tu siedzi. Tak samo damy tu niżej. I siedzi nam ładnie tutaj. Damy tutaj, a nie, poczekajmy, aż się klej. Ładnie to wygląda. Komutator tutaj czyściutki, przetoczony. No był już nierówny, widzieliście na tokarce, no. I dlatego też tak czasem iskry po prostu przeskakują, tak pół, albo po prostu, no szlag zaraz to trafi, no nie oszukujmy się, kurczę mać, no. Jak ja słyszę, że, no, że ktoś po prostu, no nie wiem jak to powiedzieć, że ktoś mi napisze, że komutator po prostu nie wymaga takiego, na przykład takiej regeneracji czasem, no to to jest no, śmiechu warte, no kurczę, jak jest nierówny komutator przez, z jakimś czasem po prostu on się zrobi, no nierówny przez zużyte łożyska czy coś. Tu w tej Metabo jest wada fabryczna, ponieważ y, żywica po prostu czasem po prostu ten lakier, znaczy lakier, żywica o, po prostu odpada z tego wirnika, robi się niewyważenie, więc co jakiś czas i tak trzeba będzie wyważyć wirnik i tak. No ale jak ktoś na łatwość pójdzie po prostu i wymieni sobie wirnik, jak go po prostu będzie stać, no to okej, nie? Ale taki zabieg jak wyważenie wirnika i przetoczenie można uznać w sumie jako naprawę, bo jednak taki wirnik przy takim większym iskrzyniu nie nadaje się do eksploatacji, bo zajedzie się maszynę po prostu i tyle. Więc jeśli mi ktoś na, napisze, że to nie naprawa, no to dobra. Założymy tutaj teraz przewody od stojana. Takie, no znaczy niedoświadczenie, taką wskazówkę wam da, dam, że tu ten wirnik w ogóle jest inaczej uzwojony niż szlifierki. A dlaczego? Dlatego, że w ogóle to jest to, to pole martwe jest w ogóle to wszystko inaczej. Przeważnie szczotki są między cewkami stojana, a tu są, jest, jest ten yy, szczotka na cewce, na, na wprost, nie? Z tego przesunięcie tutaj uzwojenia jest w ogóle cztery chyba żłobki, z tego co pamiętam, dalej niż w normalnej szlifierce, jakby na wprost było. Załóżmy się, mamy szlifierkę Metabo, kręci się ona w prawo, to załóżmy się taki standardowy schemat to jest na wprost i w prawo, a tutaj jest przesunięcie o cztery żłobki aż i dopiero nawinięcie. I tutaj taki zwykły, zwykłym schematem jak się nawinie, niestety to nie będzie działać. Dobra, mamy to już fajnie ustabilizowane. Gdzieś tutaj weźmiemy, gdzie mamy tą starą odgiętkę tutaj, nie będziemy jej wymieniać. Weźmiemy ją po prostu w takim miejscu, utniemy, żeby, żeby po prostu Nie uszkodziła dalej się. Utniemy przewodzik standardowo troszkę. Zarobimy ładnie od nowa. O, typowo, że tu o, też trzeba czasem przewód przejrzeć. Tu jest na przykład już dziabnięty. Przejedziemy calutki. Tutaj musimy zalutować, ponieważ kurczę, musi być tutaj ta końcówka twarda. Odgiętkę mamy założoną. Trzeba pamiętać, bo później będzie trzeba znowu tam... O, ładnie tam to wlazło. Tu też nam ładnie wlazło. Wstawimy tu ładnie przewodzik. Jeszcze odgiętkę tu musimy wsadzić. Troszkę dłuższy w sumie zrobić, ale będzie ok. Tu nic nie zawadzało. Jedziemy z koksem. Mamy to ustawione i co? Pierwszy rozruch będzie. Przygotujemy od razu pumeks. Będzie pierwszy rozruch po naprawie. Będziemy musieli zmierzyć jeszcze prądowo, jak tam jest. Ustawimy pierwszy bieg. Który to? Pierwszy mamy. Zobaczcie, jaka jest różnica. I ktoś powie, że to nie pomaga, regeneracja komutatora nie pomaga. No w jakimś stopniu też naprawa tego. Nawet nie musiałem docierać pumeksa, są nowe szczotki, zobaczcie. No, tam lekko zawsze trzeba dotrzeć. Zobaczcie, jak pięknie zbiera. Równiutko zbiera. Więc kurczę, no jak to tak można? No, no dobra, nie będę tu już się wkurzał. Ale podstawową rzeczą przy takim remoncie jest przetoczenie i wyważenie wirnika. Nikt mi tu nie wmówi, że to jest naciąganie klientów, bo sami widzieliście, jak było na początku, jaki jest dźwięk teraz, a jaki był na początku. Tutaj te szczotki się pocą, z tego co czytałem, one się pocą przez jakiś czas. Z tego co czytałem, jest tu jakiś środek smarny w tych szczotkach, co po prostu ułatwia poślizg komutatora na tym, na szczotek na komutatorze, więc tutaj ile w tym prawdy jest, to już trzeba ocenić. Zmierzymy jeszcze prądowo, jaki prąd będzie urządzenie pobierać przez ten stojan, bo tutaj, ale nie widać tutaj, żeby coś się działo, ale zmierzymy prąd, bo już miałem takie sytuacje czasem, że wszystko, no może nie jak teraz, ale chodziło ok, a, a prąd był po prostu troszkę za duży niż powinien być. Jeśli będzie tutaj w normie, to zostawimy stojan, bo to jest koszt rzeczywiście ze sto sześćdziesiąt złotych.
Ale może po prostu jestem przewrażliwiony na tym punkcie. Załączymy ją tutaj po prostu na raz podłączonym amperomierzu. Zobaczymy, ile będzie. Ustawimy dwieście trzydzieści. Prąd w normie. Zostawimy to tak. Skręcamy i co? No dzwonimy do klienta, że wszystko jest ok. Że przeszło to, to po prostu naprawę. Pozytywnie. Wyczyścimy jeszcze troszkę tutaj, żeby to ładnie było. I to jest takie, no, tak, no kurczę, no praktycznie każde, każde narzędzie, co dostaję, tak samo praktycznie robię. No staram, no czasem ktoś coś przyniesie, o panie, tutaj tylko szczotki wymienię, jak tutaj. Na przykład też to niby szczotki, ale zobaczcie, łożyska uszkodzone, wirnik już tam załóżmy się trochę lekko komutator krzywy, nie, wyważony, wyważenie też było potrzebne, umycie, nasmarowanie wszystkiego. Szczotki też już prawie, no, no już nie, to dużo ich nie ma, nie? Zaraz i tak by padł, no przewód tutaj też trzeba uciąć, skrócić ładnie wszystko tu ustabilizować. No tak się mówi, no panie, ale no załóżmy się, wymienię szczotki, ona będzie chodzić, ale jak ja oddam takie coś, jak ja wiem, że on zaraz, zaraz mi to wróci. Więc kurczę, no niestety, tak bywa. Lepiej całą przejrzeć i ona teraz będzie chodzić, chodzić aż do następnych. Myślę, że może tak z dwie pary szczotek przerobi i też będzie do wymiany pewnie łożyska znowu. Przynajmniej łożyska, dwie, trzy pary. Nic się nie zrobi, no tak się mówi tylko. Wymień łożyska. No wymień szczotki. No wymienię panie, ale pan mi przyjdzie za dwa dni, że panu się łożyska rozleciały. Jak się rozleci łożysko, uszkodzi wirnik, no to już szlifierka do wyrzucenia, a tak to da się te pięćdziesiąt złotych na przykład trochę więcej i ma się nadal dobrą, sprawną szlifierkę, wyważoną, umytą, ustabilizowany stojan, żeby się po prostu wirnik o stojan nie tarł. No ona jest naprawdę w fajnym teraz stanie. Się nagadałem. Miłego dnia, pozdrawiam.